Dla aktywnych widzów do wygrania 8 sztuk AK-47 Asimov. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki 1 września. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku. 240% na koskę metoda, więc tak, zaczynamy sobie dzisiejszy odcinek. Dawno tego nie było, słuchajcie, dawno nie było metody na kosę, więc zaczynamy właśnie dzisiejszy odcinek od metody, znaczy odcinek zaczynamy w sumie pewnie praktycznie cały będzie tą metodą, więc tak, 4 bitwy, znaczy 3 bitwy w dzisiejszym odcinku, 240% na kosę. Co z tego wyjdzie? Nie mam, słuchajcie, bladego pojęcia, ale liczę, słuchajcie, tutaj na zwycięstwo. Przynajmniej jedne i to konkretne. Jak będzie, słuchajcie, się okaże. Dobra, jest u Emilii, są Shadow Daggersy. Nie jest to najmocniejsza kosa, więc nie jest na razie źle. Bowie tutaj jest najbardziej niebezpieczny. 4% szans na Bowiego, 2% na Shadow Daggersy, które nam wypadają, niestety Emily zgarnia jeszcze Slotera, więc jest naprawdę dosyć grubo, wam powiem. Teraz trafiając w ogóle Slotera, mamy remis dopiero z Emilim, więc tutaj sytuacja nie jest prosta, ale jak najbardziej do rozwiązania i jak najbardziej do zwycięstwa. W sumie wystarczy tylko nam ta jedna bitwa, taką jedną dzisiaj bitwę zwyciężyć, jeszcze trafiając Slotera i tak jest totalny kozak. Więc zobaczymy, jak to się potoczy. No The Empress Isamu aktualnie najgorzej. Mamy jeszcze 3 skrzyneczki, żeby utrafić Bowiego. Czy on nam się utrafi? Mam wielką nadzieję, że tak. Dobra, jest Bowie, więc aktualnie mamy remis. I teraz proszę, CSGO Skinsie, The Empress dla mnie, The Empress nie ma dla nikogo. Mamy remis, mamy remis, moi drodzy. Mamy remis. Nie, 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 nie. 5248, tyle były warte skiny, które mogliśmy zwyciężyć. Podczas remisu niestety nie zostałem zwycięzcą. Ja pierdzielę, no tak blisko, tak blisko. No i teraz się okaże jeszcze, że reszta bitw nie będzie. Dobra, nie przeżywamy na zapas, nie przeżywamy na zapas, ale to było okropne, słuchajcie, to było okropne. No remis już był, naprawdę, już tak liczyłem na zwycięstwo. Ten Bowie wypadł, słuchajcie, wypadł, no ale niestety nie było nic większego na moją korzyść, przez co rozgrywał się remis. Dobra, jest Bowie, okej. Jest Bowie, dobra, super. Jeszcze proszę o drugiego, jestem bardzo chętny na drugą sztukę, na zadośćuczynienie za tę bitwę poprzednią, więc tutaj metoda, jak widzicie, jak najbardziej działa, tylko trzeba zwyciężać, a zostało jeszcze 6 skrzyneczek, w których musi się coś ciekawego utrafić. Czy coś takiego będzie? W ogóle chłopaki mogą trafić po 3 sztuki, każdy po sztuce Shadow Daggersów już też by było jak najbardziej okej.
Ale to czy tak się stanie? Zobaczymy, zobaczymy. Byłoby to w sumie dosyć śmieszne. Jeszcze 3. Ej, proszę, chłopaki, utrafcie coś. Ja chcę, żeby ta faktyczna zwycięska bitwa, żebym ja coś miał od was w ogóle, a nie sam... Nie, no dobra, proszę, CSGOSKins, ja cię bardzo proszę, niech oni cokolwiek utrafią, <laughs> niech oni cokolwiek utrafią, nie. Proszę, proszę, cokolwiek, cokolwiek. Dobra, przynajmniej no jest cokolwiek, chciałem, jest cokolwiek, dobra. Skiny warte 2179 zł. A żeby wygrać PaySafeCard, napisz, co jadłeś lub jadłaś na śniadanie i liczbę od 1 do 5. Wpadają na moje konto, moi drodzy. Więc bitwa może nie do końca wymarzona, ale jak najbardziej zwycięska i jak najbardziej spoko. Tylko kurczę, wymarzona to jednak była, żeby oni bardziej posypali tymi kosami. No, jak widzieliście, no nie starali się chłopaki, w ogóle się nie starali do samego końca, praktycznie same naklejki. Jedynie tam jeden się zlitował i też Shadow Daggersy mi dorzucił, więc zawsze coś trzeba docenić. Shadow Daggersy bardzo, bardzo blisko, ale nie wypadły. Co tutaj się dzieje dalej? Co tutaj przygotował dla nas? O, dobra, uspik, fajnie. Nie, to jest zawsze dodatkowa sprawa, która na przykład w przypadku remisu w bitwie numer 1 już by dawała mi zwycięstwo, więc takie skiny jak najbardziej trzeba doceniać, że się pojawiają. Absolutnie nie narzekam. Ja jestem wdzięczny za tego skina. Jeszcze 6. Jeszcze 6, żeby wypadła kostka. Kurczę, oby to nie była w ogóle taka bitwa, wiecie. Ponowne podłączenie dysku? Co tu się dzieje? Okej, kolejny usp, nietypowa sytuacja, wam powiem. Na razie żadnej kosy u nikogo. Totalnie nikt nie trafił kosy, a szanse są naprawdę gigantyczne na to, że taka koska właśnie wypadnie, więc to jest troszeczkę niepokojące, że nie mamy koski w tej oto bitwie. Przypominam, żeby tutaj, kurczę, sama bitwa kosztowała 987 zł, więc teraz proszę, CSGO Skinsie, ostatnia skrzynka i niech coś będzie. Nie ma, nie, no nie, no to akurat nie jestem zadowolony z tego zwycięstwa. Totalnie nie, totalnie to nie jest to, czego oczekiwałem. Oczekiwałem zdecydowanie więcej od metody. Ja chciałbym jeszcze tutaj coś ciekawego zrobić. 611 zł mamy, więc jak najbardziej ciekawa bitwa może się jeszcze tutaj rozegrać. Nie wiem, czy nie wykorzystać tego 50. 50 mogą być spoko, ale czy będą aż tak spoko? Czy nie ma lepszej opcji? Wydaje mi się, że lepsza opcja jak najbardziej tutaj ciągle jest. No i taką lepszą opcją, nie wiem, dead case'y, elegant case'y, zboostowane elegant case'y, kurczę, no opcji jest naprawdę wiele. Czekajcie, ile to jest to? O, dobra, rezygnuję, dobra, elegant już mi nie jest potrzebny. Cyberek, czy jest tutaj jakiś skin, który jakoś mega zwiększa? Nie, ja szukam Agenci. Już wiemy, słuchajcie, że będą to agenci. Czekajcie, ile kosztuje skrzyneczka agenta? No trochę chyba mnie stać, 40 parę złotych było? Nie pamiętam, kurczę, zapomniałem. 45, dobra, jak najbardziej agenci. Jak najbardziej agenci. Dawno nie otwierałem, więc super, super, że otworzymy. No i nie wiem, tutaj 3 czy 4 graczy, no. Jednak pokładam duże nadzieje, żeby zwyciężyć, więc wybieram trójki. Po prostu chcę jak największe szanse, znaczy nie jak największe, jak największe to by było 1 na 1, ale jak najwięcej skinów wygrać i mieć jak największe szanse, czyli wybór oczywiście jest prosty, są to bitwy trzyosobowe właśnie. Na skrzyni agenta 13 sztuk, więc bardzo, bardzo dużo agentów do zgarnięcia będzie. 39 w ogóle skinów do... O kurde, czekajcie, to nie jest... Dobra, to nie jest ten. Jest podobny za 200 coś złoty. No ale to nie jest on. Tutaj też raczej nic ciekawego, tak mi się zdaje. Nie ma nic ciekawego. Bardzo podobnie tutaj idziemy, więc no trzeba czekać, kurczę, trzeba czekać na rozstrzygnięcie. Nie było jeszcze w ogóle z tych kozackich agentów nic, a szanse są naprawdę spore, że taki kozacki agent się pojawi, więc powinien jeszcze być w tej bitwie, więc zobaczymy u kogo. Jeśli u mnie, no to to jest proste zwycięstwo. No i patrzymy, czy będzie kozacki agent. Nie ma kozackiego agenta ponownie. W ogóle w przypadku skrzyni agentów i tak nawet jeśli kozackiego nie będzie. O dobra, to ten, nie no, ten 68, pomylił mi się. Tamten jest troszeczkę inny, ten za 400, ten rekordowy, ale okej, jest spoko jak najbardziej, dzięki niemu obejmujemy prowadzenie. Mamy jeszcze 4, ile kosztujesz do agencie? 89, więc też jak najbardziej spoko, bo zwiększa nasze prowadzenie w aktualnym momencie. To jest 200 czy nie? 114. I tak spoko, i tak spoko. No i kurczę, tutaj raczej chyba nic nam nie pokrzyżuje. Nie, no może pokrzyżować plany. Ten agent za 400 zł jeszcze może pokrzyżować plany, ale nikomu nie wypada, więc jest super. Wartość, słuchajcie, skinów do agentów, które zgarniamy, jest 1347 zł, więc super, słuchajcie, jak najbardziej super. Udało nam się z tymi agentami. Czy jest jeszcze jakaś skrzynka, o której chcemy sobie przypomnieć? Ja w ogóle sobie przypominam wam o najlepszym kodzie plusik. Tutaj wpisujecie sobie kod WOWKETY. Kod dodaje wam 10% do doładowania, 2 zł 10 groszy na start, więc super opcja, najlepszy kod, wiele metod płatności. Wpłacać można do 18 roku życia, więc to należy, słuchajcie, pamiętać, żeby też używać najlepszego kodu. Kolejna skrzynia, Summer Case po booście, kurczę, co wy na to? Nie no, Summer Case może nie. Nie wiem, czy agentów nie zboostować, wiecie, no tak spoko rzucili, żebyśmy połowę tego, słuchajcie, wydali na zboostowanych agentów, czyli połowa, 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 Czyli tak, boost to już jest skrzyneczka dwa razy droższa. No i chcemy wydać te 600 zł, no nie? 640 jest to, moi drodzy, 7 skrzyneczek, tylko tutaj pójdziemy już bitwy czteroosobowe. A czemu by nie, kurczę, chciałbym spróbować, jest możliwość, to ja spróbuję. Te bitwy czteroosobowe są ostatnio przeze mnie dosyć często pomijane, ze względu właśnie na bitwy trzyosobowe, więc dajmy szansę, dajmy szansę, to jest naprawdę potężna szansa, żeby tutaj trafić coś kozackiego. Dobra, mamy początek, no to są, dobra, 131, 131. Ja niestety początek mam dosyć słaby, ale ja jestem nastawiony na tego najlepszego agenta. O nie, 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 to już wiemy, że będzie zbyt mocne. Czy on jest teraz najmocniejszy? Czy to jest nowy najmocniejszy? Co tu się dzieje? Co się dzieje w tej bitwie? Proszę, dawaj CSGO Skins, lecimy po jakiegoś nowa. O nie, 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 dobra. Tutaj już chyba niestety będzie porażka. W ogóle co tutaj się dzieje? O, 408! Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, ten mocny skinek, proszę cię! Nie, nie ma, nie ma, nie ma tego. Co się tutaj zadziało? 408 zł, agent jeszcze wypada, ale nie udaje się odnieść zwycięstwa. Agenci warci 2,5 koła. No naprawdę grube rzeczy się wydarzyły, grube rzeczy się wydarzyły. Ja te 722 zł wam powiem, że ja zostawiam, to zostaje. Plus tamto, co trafiłem, więc w miarę jeszcze na tym wychodzę, jeśli nie wydam tego. Pamiętajcie w ogóle o evencie, dostajecie punkty te eventowe przy wpłacie i za otwieranie skrzyneczek eventowych macie ranking, możecie ustrzelić ze skina i u handlarza bronią możecie wymienić punkty na skiny. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.